Grenadierami gwardii mieli dokonać tego pierwszego włamującego uderzenia. Siły specjalne to miały być te jednostki, które miały po cichu dobić do brzegów, przedrzeć się przez liczne bagna okalające Anzio i w ten sposób ruszyć do ataku, wchodząc w ugrupowanie niejako przeciwnika i powodując, że to, co się później będzie działo, będzie w pełni kontrolowane właśnie przez te siły specjalne poruszające się już pomiędzy oddziałami włosko-niemieckimi.
Rejon Anzio obsadzony był nie tylko przez żołnierzy Wehrmachtu czy Luftwaffe, ale także przez żołnierzy Włoskiej Republiki Socjalnej. W 1943 roku Włochy wypowiedziały posłuszeństwo Niemcom i stanęły po stronie aliantów. Mussolini został internowany w hotelu Gran Sasso i stamtąd w brawurowej akcji przeprowadzonej przez Otto Skorzeniego został wynajęty Włochom i stanął na czele Włoskiej Republiki Socjalnej. Ta Włoska Republika Socjalna, marionetkowe państwo, które tak naprawdę powstało na mandatach niemieckich, posiadało swoje siły zbrojne. I właśnie przedstawiciela takich sił zbrojnych widzą Państwo spacerującego jako pierwszy posterunek, jako czujka w okolicach budynku, w którym kwaterują większe siły niemiecko-włoskie. Oczywiście Włochy gdzieś tam za drzewem już wyładowują się brytyjscy komandosi.
Typu między innymi pistolety maszynowe wyposażone w tłumikie, także noże i z nimi najwięcej trenowali walki wręcz. Tutaj właśnie w tym momencie szturmu, robiąc bardzo dużo hałasu. Ich motto to, tak jak podobnie motto dzisiejszych jednostek specjalnych, to
Komandosów była okraszona bardzo dużą brawurą, która związana była z tym, że w małych oddziałach atakowali bardzo często przeważające siły wroga. Tutaj w okolicach tego budynku, który pilnowany jest przez włoskiego oficera, stacjonują jednostki, m.in. pododdziału przeciwpancernego, co sugeruje armata Pak 40, 75 mm, ryglująca z posterunkiem wystawionym w okolicach krzyżówki. Teraz wchodzą do akcji. Ich działanie błyskawiczne miało bardzo duże znaczenie.
Widzą Państwo, że trzeba było niemałej
Prowadziły m.in. odprawę warg przed pałacem Buckingham. To oni mieli za zadanie, ruszyły do ataku w charakterystyczny sposób, kominkami uderzając właśnie w wzdłuż zabudowań miejscowości w pobliżu Anzio, tam gdzie przestały działać.
Grenadierzy Gwardii C.
Komandosi wykonują szybkie zawały na drogach, bo zdają sobie sprawę, że do budynku tego charakterystycznego młyna szykują się do odparcia ataku, który niebawem nastąpi, pomimo że jednostki brytyjskiej udało się cicho, zaraz może być świadkiem zaciętej walki.
Żołnierzom brytyjskim, Grenadierom Gwardii towarzyszy amerykański korespondent wojenny, który cały czas dokumentuje to, co dzieje się na polu walki. Ważna była propaganda, ważne było pokazywanie zwycięstw alianckich, zwłaszcza został w poprzek kilkoma liniami umocnionymi, w tym linią Gustawa, jedną z najsilniejszych, jakie Niemcy stworzyli w ogóle w Europie. Na korzyść sprzymierzonych działało jednak zaskoczenie. Działało to, że Niemcy nie spodziewali się w realiach początku 1944 roku, w momencie kiedy działania w taki krok jak desant z morza. Ten krok był rzeczywiście desperacki, bo w momencie kiedy brakowało przede wszystkim barek zdolnych przenosić ciężką broń. Pamiętajmy o tym, że czwartego roku operowała jedna z najsilniejszych jednostek niemieckich, jakie w ogóle sama nazwa wskazywała, że mieli być elitą. Dywizja pancerna zorganizowana Browning właśnie w tym czasie była dyslokowana w okolice Anzio. Ale zanim czoło kolumny niemieckiej dotrze na skrzyżowanie, które przed momentem zajdą komandosi, wysyłane są czujki na rowerach. Rower, który w jednostkach niemieckich pojawił się od początku II wojny światowej, także u schyłku tego konfliktu miał bardzo
Przybywają regimenty szkockie, przybywają oddziały jednostek, które już wylądowały, tworzą się brytyjskimi, a na przyczółku bardzo umacniają.
Gwardii, proszę zwrócić uwagę na postać wyposażoną w karabin poborowy. Jest to strzelec poborowy, snajper, którego zadaniem było z jednej strony eliminowanie wysokich szarżą żołnierzy przeciwnika, oficerów i dowódców liniowych. Z drugiej strony zamaskowali posiadający specjalne szafki, ukryte karabiny i tak dalej. Mieli być w jakich miejscach i jakie punkty umocnienia zostały stworzone, miało kapitalne znaczenie.
Szkoci są zaskoczeni, że w tym miejscu już są Brytyjczycy z bratnich oddziałów. Major Sidney, dowódca jednej z kompanii piątego batalionu Wita się ze swoim ojcem o tym tak naprawdę, co tu się dzieje. Proszę Państwa, Szkoci także zajmują budynek. Teraz skrzyżowanie ma być przygotowane do obrony. To skrzyżowanie ma być pozycją tak, aby powstrzymać te prawdopodobne posiłki dla żołnierzy, którzy mają
Takie samochody, jak Państwo widzą, to samochody Jeep, Willisy, Fordy, które takie pojazdy na froncie włoskim przemieszczały się tuż za pierwszymi docierającymi w szpicy oddziałami. Chodziło o to, żeby cały czas zabezpieczać się od strony medycznej, żeby móc ewakuować szybko. Czasami tylko tego rodzaju pojazdy mogły służyć za ambulansę. Oczywiście w parku do stanu Dywizji Pancernej w roku 1943 brały udział w działaniach właśnie w rejonie Anzio i Nettuno. Niszczyciel czołgów Marder II osadzony na wylocie czołgu przestarzałym podwoziu lekkiego czołgu Panzerkampfwagen II, ale wyposażony w śmiercionośne działo kalibrze 75 mm, które mogło niszczyć niemal każdy 26 Dywizji Pancernej Wehrmachtu było kilkanaście w tamtym czasie, kiedy trwały walki o Anzio. Tuż za nimi przemieszcza się transporter pancerzony Hanomag SDKFZ 251 w wariancie saperskim, obsadzony przez strzelców spadochronowych. Strzelców spadochronowych zwanych zielonymi diabłami, za którymi militarnej jednostki niemieckiej operującej w rejonie Anzio w tamtym czasie, czyli Dywizji Pancerno-Spadochronowej Heavy.
Spadochronowa.
Charakterystyczne białe na szaro-niebieskich mundurach. To wyróżniało pułki grenadierów pancernych, dywizji pancernej spadochronowej. Ci żołnierze sprzymierzeni bronili wcześniej budynku młyna w kierunku młyna. Trwała dyslokacja sił pod Anzio. Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę, że tylko powstrzymanie tego desantu może pozwolić na kontynuowanie dalszego oporu na linii Gustawa. Wiedziano, że nie może dojść do sytuacji, w której sprzymierzeni wyjdą na tyły tychże umocnień. Żołnierze Commonwealthu.
Grenadierzy ruszyli do kontaktu swoich kolegów właśnie z ogniem prowadzących celny ogień ze swoich karabinów Lee Enfield SML. Proszę Państwa, karabiny pamiętające czasy I wojny światowej, to nadal była bardzo groźna broń, bardzo celna i o bardzo dużej szybkostrzelności, pomimo że były to karabiny powtarzane. Proszę Państwa, grenadierzy szykują się do obrony na linię.
Sobie sprawę, że tylko jego osobista
44 Snajperzy bronią się na górnych polygonach budynku.
W tym czasie wymiana w tej flance zastanawiają się ewakuowane, a podstawa walka na pierwszej linii frontu. Bardzo często najwięcej tych krzyży zostaje danych pośmiertnie. Major Sidney przeżywa, cały czas przeżywa tą ranę, a po wojnie piastuje wysokie stanowiska w rządzie, a także w administracji rządowej.
Pytany przez dziennik grenadierów 26. Dywizji Pancernej. Wsparciu ogniowe udziela im szybkostrzelne działko przeciwlotnicze kalibru 20 mm zainstalowane na samochodzie ciężarowym. Ta broń skutecznie wykorzystywana do zwalczania latających najeźdźców lotnisk niższych budynków, nawet przetrwać stanowisk.
W kierunkach, gdzie wydobywają się poszczególne zabudowane. Grenadierzy pancerni z drugiej strony frontu ruszają do szturmu, wspierani przez karabiny maszynowe umieszczone na transporterach opancerzonych.
Kolejny oddział znajdował się walki na pokładzie transportu Klöckner Goltz, pomalowany co prawda kolorem szarym, ale w tamtym okresie w zasadzie nie stosowany. Mamy każdy roku. Pancernej miał pistolet maszynowy Beretta M48, pistolet maszynowy, którym posługiwali się w zasadzie tylko zaparzeni żołnierze Wehrmachtu Luftwaffe. Pistoletu skierowane zostaje także działko przeciwlotnicze kalibru 20 mm. Ściana wykonana z drewna nie jest dla jego przeciwników, a w arsenale tego działka były także które nie pozwalają kolumnie przemieszczać się dalej. Zająć się głównym stanowiskiem okupującym
Artyleria okrętowa wspierały lądowanie.
kozły, które nie pozwalają kolumnie przemieszczać się dalej, zająć się głównym stanowiskiem okupującymi budynki żołnierzy.
Artyleria okrętowa wspierały lądowanie rozerwanych ostrzał krążowników i amerykańskich.
Alianci doskonale wiedzieli, że tylko wsparcie artylerii z morza jest w stanie zapewnić przełamanie na lądzie w rejonie Anzio. Desant w rejonie Sartono, który zakończył się dla floty pomierzonych dużymi stratami, między innymi zamontowane bomby tzw. Fritz X. Obawiano się, że pod Anzio również taka broń zostanie użyta. I całkiem słusznie, bo Niemcy w rejon operacji, w rejon realizacji operacji Shingle składali naprawdę ciężką broń. Jedną z tych broni była Anzio Emi, czyli działo kolejowe ukryte w jednym z górskich tuneli kalibru 280 mm, które raziło lądujące powietrzne brytyjskie, ale także
Rozpoczynają prowadzenie działań oczyszczających okoliczne budynki jeszcze z nielicznie z komandosów, którzy gdzieś tutaj się czają. Jeden z nich wyposażony w karabin z lunetem udaje się, tak naprawdę żołnierze nie wiedzą, co robić.
wzięci do niewoli komandosi próbują jeszcze stawiać opór przeciwnikowi. Ich sytuacja była podwójnie trudna. Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że są to jednostki elitarne, że są to jednostki specjalne. Najprostszym rozwiązaniem było zlikwidowanie tych żołnierzy i osłabienie w ten sposób siły ofensywnej przeciwnika. Niemniej jednak ci żołnierze, żołnierze jednostek komando, posiadali także dużą wiedzę na temat całości działań prowadzonych nie tylko w ramach operacji Shingle, ale także w innych częściach Półwyspu Apenińskiego. Dlatego pozyskanie takich jeńców było dla kadry dowódczej Wehrmachtu i Luftwaffe na wagę złota. Niemcy odzyskali kontrolę nad skrzyżowaniem, odzyskali kontrolę nad garnizonem, który batalion przeciwnego padł łatwym łupem żołnierzy brytyjskich. Padają jeszcze pojęcia strzału. W górnej połowie tych budynków kryją się strzelcy wyborowi brytyjskich jednostek. Siły, ale w tym momencie do natarcia zasłużyła się I wojny.
Do
Opór stawia jeszcze lotniczy 38 km 20 mm, wariacyjnie obsługa, śmiałe kontruderzenia wraz z przekonania niemieckich, którzy w kontruderzeniu odzyskali kontrolę nad skrzyżowaniem pozycje wyjściowe. Wydaje się, że sytuacja jest już
utrzymana przyczółka w Anzio żołnierzom amerykańskim oraz brytyjskim udaje wiązać się z siły niemieckie. Niestety całość akcji nie ma i to, czemu miało służyć to lądowanie na linii nie miało miejsca, ponieważ Brytyjczycy, jak i Amerykanie w okresie wydnoszą siłami. Rozpoczynają się trwające kilka miesięcy.
Uzbrojony w słynne pojazdy typu Elefant, uzbrojony także 8,5 mm armaty. Wspomniane przez nas Anzio L, działo kolejowe. Niemcy przerzucają do tego coraz większe siły. Okazuje się, że działania prowadzone w tej części
Amerykanie ruszają razem już z utrzymaniu przyczółek pod Anzio w ciężkich walkach pozycyjnych. Te walki przypominają walki orbity, jak gdyby w połączeniu z siłami po wiosennej ofensywie na linii Gotów, która po przerwaniu przez jednostki alianckie na południu.
oczywiście ruszają na północ, ale cóż to wobec tego, co Państwo widzieli na ostatnim walki. Pamiętajmy o tym, że w działaniach nad generałem Andersem i jego żołnierzami. I to właśnie o tej legendzie chcemy Państwu przypominać w trakcie piątych Łabiszyńskich spotkań z historią. Szanowni Państwo, bitwa czy to starcie w rejonie Anzio, którego Państwo byliście świadkami, już dobiega końca. Myślę, że nagródźmy wielkimi brawami.